Piękne misiorki, cudowne kociątko. Wracamy do domu, jesteśmy po operacji, jak widzicie, w kołnierzyku. Później wam pokażę w domu, jak ma całą dupkę widocek <laughs> wygoloną. To jest chłopczątko do adopcji. Gdyby ktoś chciał, jest przepięknym, przecudnym, przekochanym miziakiem. To jest po prostu taka słodycz, to jest słodycz sama w sobie. No po prostu słodycz, zresztą widać to, no. To jest ten kotek bez ogonka, co ma obcięty ogonek. Ogonek pięknie się zrósł. Pięknie, nie? I odrasta pięknie sierstka na nim, także później wam antenkę pokażemy, jak już będziemy w domu. On jest do adopcji jak najbardziej. No jest przekochany, jest przecudny, tylko widzicie, no w kołnierzyku jest, no bo musi być, żeby tam sobie nie wygryzł tej rany. Boże. Ja wam pokażę resztę. A tu macie naszą piękną dzidziunię po zabiegu. Takie śliczności. Wraca z nami też do domu. To jest ta dziewczynka z tego osiedla. To ta ukradziona, co ją ukradłem podobno. W piątek. To jest babiczka. No i niestety jej przyjaciel nie przeżył, nie? Za późno przyszła pomoc. Ale ją uratujemy, miejmy nadzieję. Mówię, dzięki niemu uratujemy ją.